Siemanko, z tej strony ja, Bobik, i gramy dzisiaj sobie w taką mapkę, co jest za darmo i, i zabiera tylko trzy y, M B. <laughs> I co jest? Czego jest noc? I tutaj jest takie coś. Kod tak jak kod, tak jak w jednej z gier, może to zadziała. Różowy, nie, zielony, różowy, żółty, nie, zielony, nie, zielony, różowy, żółty, czerwony. Nie, nie ma tego kodu. <laughs> Co to jest? <laughs> Rok książki. Warning. A wiecie co? A nic, bo już nie wiem. No, wyrzuć tą książkę. Wyrzuć. Ja tu chcę. Dlaczego tu nie mogę przejść? To arena. <laughs>
Ale fajnie.
Bobek, bo tutaj takie coś jest.
Tak.
I nie wiem, co tu zrobić. Jaki kod? Zielony, różowy, żółty, czerwony. <laughs>
Ej, klikaj wszystkie po kolei.
Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie działa, to tylko dla jakichś nie wiadomo kogo.
O.
To, co to? <gasps> Control room key. To mi się akurat przyda. Co?
No, daj przeczytać.
Co pisze, że to tylko moja karta, że... Control room. Please take care not to lose this card or, or you will need to... Ja nie wiem.
Real. Re.
Round, round the world to
Re. Regain it.
regain it.
Regain it.
Dobra, dałem tam tą książkę i zamknął się. Czekajcie. A nie. Uuu, moja książka.
Moja książka, książka. G... Co?
No już wyciągnąłeś.
Co? <laughs> Ale beka. Po prostu jedno miejsce sobie zostawię. O, i tutaj. O! That look, look, love big gay. O, co to? To... Co to ma być, muzyka? Eee, u mnie jest słaba taka muzyczka. O nie, włączyłem pokojowy i nie ma tutaj tego creepera. No nie, play. Co? Edit block. Control player name. Co jest? Co? Co jest? To jest to samo. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Poczołgaj się.
Co?
Czołgaj się.
Nie wiem, o co tu chodzi. Ła.
Idź na górę.
Super.
No.
A, noc, dzień. Ej, co, to tyle? To tyle po to, żeby się... Super mapka po prostu. Zróbcie mi tak, żebym się tu mógł bawić. Siema. Siema, jak u was? Right
Yy.
Aha, czyli tutaj trzeba było jakoś się dostać. Jestem lamą?
A to tylko fajerwerki się puszczają. Dosiądź. Owiecki. Lubię
Ciekawe, czego zielonej nie ma.
<gasps> wielkie króliki. Ej! Barier bloki! Nie gadaj, że jeszcze kreatywny muszę. Cześć! Co ty jesteś?
Idź tam.
Uuu. Fajne rzeczy. O! Fajne przejście.
Fajna pułapka.
No. Pewnie, pewnie nie mieli pomysłu.
<laughs>
<laughs> Więzienie! Nie gadaj, po prostu muszę tu być.
Wszystko przez te beton, przez ten beton zamiast trawy i w ogóle wydaje się takie płaskie.
No właśnie. Piri, piri, piri. Piri, piri, bam. <laughs> Piri, piri, pura.
Papryczka.
Piri, piri, piri. Osiem minut, ale krótko. <laughs> To je, będzie jeden z krótszych odcinków pewnie. Piri, piri, bam. Właśnie jest zielona przecież.
E, tylko tam nie było.
Tu, tu.
<laughs>
<laughs> Co to ma? Uuu. <laughs> Sprawdzamy całą mapkę.
Wow, sprawdź, sprawdź co w tej skrzyni.
Skrzynia. Skrzynia pupa. <laughs> Nieznana mapa. Okej, jak nieznana, to bierę. <laughs> Co? Congratulations, you did mod.
Ej,
Co?
jak
Jakoś po prostu...
Fajne.
Po prostu nie da się. O, jakie fajne, brzydkie drzewo.
Fajne.
Brzydkie.
No pokaż to, bo chciałem to przeczytać, tą mapę. Minecraft. Nie, koniec. You did it.
O, puchar. <laughs>
Ale fajnie, po prostu da się rozczytać. No.
No ale, że takie ukryte rzeczy na tej mapie to po prostu dla mnie pestka. O, tu też są skrzynie. Ej, typie, coś tam rozwalił. <laughs> Pewnie ten typ się bawił.
Elo.
Bawił się. Bawił się rzeczami. Ten typ. Ten typ bawił się...
Dyplom.
To samo. Diploma. To nic nie robi. Polecenie ustawione klan bla. Bla bla. Co? Jak? Czego? O! To już jest ciekawsze. <laughs> Nie ma. A to co to ma być? Jeszcze te światełka.
Tutaj najwidoczniej się bawi.
Yy, co tu pisze? A, A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T. R zepsute. Gościu popsuło. A, a nie. A, Q jest. Q jest. Gdzie jest X? W, X, Y, Z. <laughs>
Hmm, alfabet.
Ej, ale to gdzie jest? Jak to, jak to jest nieznana... Nieznana mapa to było napisane, że nieznana no, no, mapa. Typo się tu bawił. <laughs> Tu.
Eee,
What?
co jest grane?
To jest skrzynia.
Nawet trzy. Yearbook. Year.
A to co już było?
To też.
To...
To też.
Co?
Colep.
Co lepiej, co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś, co lepiej? Jaka brzydka mapa! Uciekam stąd. To jest brzydka mapa. To jest brzydsza niż to.
<laughs>
Tu. Uuu. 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 Tam jest to brzydkie drzewo. Autorze mapy, nie postarałeś się. I te Steve'y. Właśnie, tu można sobie przejść. Nie. Fireworks! Fajerwerek. Urządzam Sylwestra tylko w tej bazie. A ty idź, sio. Lepsze, że... Czego Education Edition? Education Edition mi dali. Po prostu zawiedziony jestem tym wszystkim. Education Edition mi dali. Po prostu Education Edition! To nie jest dla uczniów. Ja nie jestem uczniem, jestem babkiem. Aaaa!
Ale to jest edukator na wyższym. Ej, właśnie, rozwal to.
Pochodnie na to nie działają. Działa tylko na to zapalniczka. To znaczy się krzesiwo. BUM! No was to...
Ej!
Co?
Podkop tę, tę. O. Nie podpalaj, Alex! Po, ten, pomóż jej spadnąć.
Okej.
No, do przestrzeni.
Okay. <laughs> Do wojny.
Wojdzik. To nie ma być Education Edition. Ja jestem uczniem, jestem Bobkiem. A ty jeszcze spadnij.
T N T to zrób. T N T! Woo!
O ty!
Jeszcze tu, jeszcze tu, te światełki. Na tą stronę, ona się spadnie. Pogrzeb. Alex. No, no.
Uuu, co jest? Da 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 da.
Dobra. Idź tam na dół do niej.
A ty co tu tak siedzisz?
<laughs>
Zamykam cię w tej otchłani.
Podpal ją, podpal, podpal, podpal.
Nie, tu nie działa nic z tych rzeczy. Tu, tu.
To Steve'a podpal.
Czekaj.
<laughs>
O ja!
Oh yeah.
Oj, oj, oj. Co to za kupa? Tu, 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 tu.
Przynajmniej w drzewie się postarał. Gościu.
<laughs>
Wow. Wow. Ej, co jest?
Ale brzydkie. A wiesz co? Spadaj stąd.
Hmm.
Pa, pa!
Bye bye.
Ty, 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 ty. Steve. Też będziesz musiał się... A myślę, że znikła. O nie! Tu, tu. Tu, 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 tu. Ojej! Źle! A ty co tak się gapisz?
Ej, to chodź.
Co, że ta dziura?
No.
Uciekam w dal. Bo tam nic nie ma chyba. Tu, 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 tu. Także to będzie na tyle. Pa, pa!